Witamy Państwa w Muzeum Wsi Mazowieckiej. Zwiedzamy dziś ekspozycję przedstawiającą tradycję związaną z Bożym Narodzeniem na Mazowszu.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie ludzie gniazda wspólnego łamią chleb wigilijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Cyprian Kamil Norwid.
Teraz znajdujemy się w chałupie średnio zamożnego gospodarza z przełomu XIX i XX wieku, gdzie widzimy staropolską Wigilię. Stół pokryty jest białym obrusem, pod którym znajduje się siano. Wszystko to miało stwarzać atmosferę stajenki betlejemskiej. Na stole widzimy potrawy takie jak śledzie, pierogi, kluski rwaki, racuchy, pampuchy czy ryby. Przeważnie na stołach pojawiało się 3, 5, 7 potraw. Przed spożyciem wieczerzy wigilijnej cała rodzina dzieliła się opłatkiem. W rogach izb stawiano snopy ze zboża, które dekorowano tak zwanymi światami, czyli ozdobami wykonanymi z opłatka w formie gwiazdy, kolebki, koła. Choinka pojawiła się dopiero w latach międzywojennych.
Wigilia była dniem, w którym sobie wróżono. Chodziło o to, aby wróżby przyniosły szczęście na nowy rok lub dotyczyły zamążpójścia. Dlatego też panny wyciągały siano spod obrusa. Ta, która wyciągnęła źdźbło zielone, miała w przyszłym roku wyjść za mąż. Podobnie wróżono sobie z kłosów zbóż, gdzie liczono ziarna. Jeżeli liczba ziaren była parzysta, to oznaczało dla panny rychłe zamążpójście. Gospodarz dzielił się również opłatkiem kolorowym ze zwierzętami. Mężczyźni przygotowywali powrósła. Były to kręcone pasy ze słomy, którym oplatano się w pasie i wychodzono na pasterkę. Potem tymi powrósłami, tą słomą, owijano drzewka owocowe w sadzie po to, aby w przyszłym roku wydały obfite plony. Oprócz tego mężczyźni przygotowywali pochodnie. W wieczór wigilijny wszyscy gospodarze wychodzili z takimi pochodniami na pasterkę. Symbolizować to miało światło Chrystusa. Chałupa, w której obecnie się znajdujemy, należy do bogatego gospodarza. Widzimy stół przykryty białym obrusem, pod którym znajduje się siano.
Oprócz snopa widzimy już tutaj choinkę. Choinkę wieszano u powały, aby zaoszczędzić miejsca. Ci gospodarze, którzy mieli więcej miejsca w izbie, stawiali choinkę w rogu. Gospodarze nogi stołu obwiązywali łańcuchem. Związane to było z wierzeniem, aby w przyszłym roku żyło im się dostatnie, aby chleb trzymał się domu. Oprócz tego pod stołem znajduje się lemierz, którego używano do pierwszej orki. Miało to odstraszać szkodniki. Wigilia tradycyjnie była dniem postnym, ale już w pierwszy i drugi dzień świąt spożywano wędliny.
Ekspozycja, którą w tej chwili oglądamy, prezentuje Wigilię dworską. Na choince pojawiały się już szklane bombki kupowane w zakładach. Stół nakryty jest już zastawą stołową. Widzimy tradycyjne naczynie do przechowywania gorących potraw, np. kapusty z grochem. Znajdują się tu również niespotykane na chłopskich stołach owoce cytrusowe i inne bakalie.